Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk Lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy. Znalazłam blond włos w naszej łazience. Nie mój. Nie jego. Przynajmniej tak sobie powtarzałam, kiedy patrzyłam na cienki kosmyk, który przykleił się do płytki pod prysznicem. Moje włosy są ciemne, niemal czarne w odpowiednim świetle. Jego brązowe, ciepłe, czasem pod słońce wpadające lekko w rudy. A ten był inny. Jasny, złocisty, niemal błyszczący. Zbyt długi, by mógł być jego. Zbyt jasny, by był mój. Nie powinien się tam znaleźć. Najpierw próbowałam wytłumaczyć to sobie rozsądnie. Może to jakiś przypadek, nitka z ręcznika, włos przyniesiony na ubraniu, coś, co przykleiło się z zewnątrz. Ale im dłużej o tym myślałam, tym bardziej absurdalne wydawały się te wytłumaczenia. Nikt inny tu nie przychodził. Nikt poza nami nie korzystał z tego prysznica. A jednak ten włos leżał tam jak dowód, którego nie da się zignorować. Podniosłam go ostrożnie, jakby mógł mnie oparzyć, i zawinęłam w chusteczkę. Wrzuciłam do kosza, choć czułam, że to niczego nie zmienia. Bo dowód został nie w koszu, nie na płytce, tylko we mnie. Resztę dnia przechodziłam po mieszkaniu jak cień. Każdy szczegół nagle zaczął rzucać się w oczy. Jego szczoteczka oparta o moją, butelka żelu pod prysznic, nowy ręcznik, który powiesił bez słowa. Wszystko wydawało się dziwnie podejrzane, jakby całe mieszkanie zaczęło ze mną grać w grę, której nie rozumiałam. Kiedy wrócił wieczorem, obserwowałam go inaczej niż zwykle. Pochylił się, pocałował mnie w czoło, opowiedział o korkach, o drobiazgach z pracy. Brzmiał normalnie, może nawet zaskakująco ciepło. A ja i tak widziałam przed oczami ten włos jasny, obcy, niemożliwy do wytłumaczenia. Miałeś kogoś u nas? Rzuciłam niby mimochodem, starając się brzmieć obojętnie. Spojrzał na mnie zdziwiony. Nie. Jak ciebie nie ma, to jestem sam. Czemu pytasz? Tak tylko z ciekawości uśmiechnęłam się sztucznie, za szybko, żeby było wiarygodnie. Rozmowa wróciła do zwyczajnych tematów, ale ja nie potrafiłam. W nocy leżałam wpatrując się w sufit. Myślałam, że powinnam czuć się bezpiecznie. Zamiast tego czułam się jak obca w jego świecie, jak ktoś, komu uchodzi coś ważnego tuż sprzed nosa. Następnego ranka długo patrzyłam na półkę pod prysznicem. Jego szampon stał obok mojego, ten sam, co zawsze, pachnący ziołowo, męski aż do przesady. Mój delikatny, kwiatowy. I wtedy przyszła mi do głowy myśl, której normalnie bym się przestraszyła. Jeśli w naszym prysznicu znalazłam coś, czego nie powinno być, to może ja też powinnam zostawić ślad. Cichy, niewidoczny, ale mój. Coś, co zaskoczy tego, kto przychodzi tu bez mojej wiedzy. I tak podjęłam decyzję, nie będę pytać więcej. Nie będę się kłócić.
Zamiast tego podmienię mój szampon na coś innego. Następnego dnia, gdy zostałam sama w mieszkaniu, podjęłam się tego, co wymyśliłam noc wcześniej. Stałam przed półką w łazience i patrzyłam na butelki zwykłe, codzienne przedmioty, które nagle zaczęły mieć dla mnie zupełnie inny ciężar. To nie był już tylko szampon. To miała być moja odpowiedź. Nie ruszałam jego butelki. Zostawiłam ją dokładnie tam, gdzie stała. Tylko odkręciłam swoją i wylałam resztkę do zlewu. Po chwili wlałam do środka coś zupełnie innego, jasnoróżowy płyn do mycia naczyń, który stał pod zlewem w kuchni. Miał świeży, lekko cytrusowy zapach i pienił się obficie, więc na pierwszy rzut oka mógł uchodzić za nową serię szamponu. Zakręciłam butelkę i odstawiłam ją na miejsce. Plan był prosty. Jeśli w naszej łazience faktycznie pojawia się ktoś trzeci, to ta osoba raczej nie sięgałaby po jego szampon. Naturalne byłoby użycie mojego, bo kto o zdrowych zmysłach korzysta z kosmetyków gospodarza płci przeciwnej? Właśnie dlatego wybrałam swoje opakowanie. Potem zostawiłam sprawę samą sobie. Poszłam do pracy, zrobiłam zakupy, spotkałam się z koleżanką na kawie. Uśmiechałam się, rozmawiałam, ale w tle cały czas towarzyszyła mi myśl, że w domu czeka mały eksperyment. Wieczorem niczego nie zauważyłam. On zachowywał się normalnie, jak zawsze. Może nawet bardziej zmęczony niż zwykle. Rozmawialiśmy o rachunkach, o planach na weekend. Ja również udawałam normalność, choć w środku czułam się jak ktoś, kto postawił pułapkę i teraz czeka na rezultat. Rano, kiedy weszłam do łazienki, od razu podeszłam do półki. Jego butelka stała tak samo. Moja wyglądała inaczej. Była przesunięta o kilka centymetrów. To nie mogło być przypadkowe, zawsze odkładałam ją w jedno miejsce, niemal odruchowo. Teraz leżała pod innym kątem, jakby ktoś w pośpiechu odłożył ją niedokładnie. Odkręciłam korek. Uniósł się znajomy zapach cytrusów. Prawie pełna. Ale nie do końca. Ktoś użył. Usiadłam na brzegu wanny, trzymając butelkę w rękach. Poczułam dziwne zadowolenie, choć nie było w tym nic spektakularnego. Nikt mnie nie złapał na gorącym uczynku, nie było żadnych dramatycznych scen. A jednak to, co podejrzewałam, zaczynało nabierać realnych kształtów. Nie powiedziałam mu nic. Zjedliśmy razem śniadanie, rozmawialiśmy o zwyczajnych rzeczach. On wydawał się spokojny, może nawet nieświadomy, że coś się dzieje. A ja w myślach układałam następny krok. Nie miałam jeszcze planu, co zrobię z tą wiedzą. Na razie wystarczyło mi, że sprawdziłam własną teorię. Że mój włos wreszcie pojawił się w tej łazience choćby tylko pod postacią piany z płynu do naczyń, który ktoś, bez mojej zgody, musiał na siebie wylać. Następny krok przyszedł sam. Skoro butelka była przesunięta, skoro ktoś faktycznie jej użył, nie wystarczyło już tylko wiedzieć. Chciałam zobaczyć.
Nie bezpośrednio nie wyobrażałam sobie wchodzić komuś pod prysznic i przyłapywać na gorącym uczynku. Ale wiedziałam, że mogę po prostu poczekać. Dlatego w następne popołudnie wróciłam wcześniej z pracy. Nie zapowiadałam tego, nie pisałam do niego, że będę szybciej. Usiadłam w salonie z książką, choć tak naprawdę nie czytałam ani jednej strony. Nasłuchiwałam. I faktycznie po kilkunastu minutach usłyszałam lekkie skrzypnięcie drzwi wejściowych. Nie były to jego kroki. Te znałam z pamięci, cięższe, pewne, często połączone z odgłosem odkładania torby. Tym razem ktoś starał się stąpać cicho. Wstrzymałam oddech. Kroki skierowały się wprost do łazienki. Potem rozległ się szelest plastikowej butelki i charakterystyczny klik zakrętki. Nie wchodziłam. Siedziałam na kanapie, udając, że dalej czytam. Ale wystarczyło mi to, co usłyszałam. Woda popłynęła z prysznica, a wraz z nią ten dobrze mi znany zapach cytrusów, który rozszedł się delikatnie nawet do salonu. Kiedy po kilkunastu minutach drzwi łazienki się otworzyły, zerknęłam przez uchylony kąt. To była ona, dziewczyna z góry, blondynka, którą kojarzyłam z mijania na schodach. Włosy miała mokre, rozpuszczone, paczniały dokładnie tym, co sama podmieniłam dzień wcześniej. Spojrzała na mnie z zaskoczeniem. Zamarła na sekundę, jakby próbowała wymyślić usprawiedliwienie, ale ja tylko zamknęłam książkę i odłożyłam ją obok. Szampon pachniał dobrze. Zapytałam spokojnie. Jej policzki oblał rumieniec. Ja myślałam, że nikomu nie przeszkadza, czasem nie mam wody, a on powiedział, że mogę, urwała, jakby zrozumiała, że mówi za dużo. Nie odpowiedziałam od razu. Podeszłam tylko do drzwi, otworzyłam je szerzej i wskazałam ręką wyjście. Nie krzyczałam, nie robiłam sceny. Ona spuściła wzrok, minęła mnie i wyszła bez słowa. Kiedy potem on wrócił do domu, zastał mnie w kuchni przy stole, z kubkiem herbaty. Nie pytałam o nic, nie musiałam. Patrzyłam, jak rozgląda się nerwowo, jak dostrzega przesuniętą książkę, uchylone drzwi do łazienki. Zrozumiał od razu. Nie było krzyku, nie było dramatycznej rozmowy. Wystarczyło, że spojrzałam mu prosto w oczy i powiedziałam. Wszystko już wiem. Reszta nie wymagała dopowiedzeń. Nie spakowałam się od razu. Nie było pośpiechu ani potrzeby gwałtownych decyzji. Zostałam jeszcze kilka dni, obserwując naszą codzienność, jakby patrząc na mieszkanie z zupełnie innej perspektywy. Wszystko wyglądało znajomo, te same kubki, te same talerze, ta sama kanapa. Ale ja wiedziałam już, że to nie jest moje miejsce. Pewnego ranka, zanim wyszedł do pracy, podałam mu klucze, które nosiłam w torebce. Nie będę ich potrzebować, powiedziałam tylko. Nie pytał, gdzie idę ani co zrobię. Wiedział, że odpowiedzi nie są już potrzebne. Zabrałam kilka rzeczy i wynajęłam mały pokój po drugiej stronie miasta.
Był cichy, pachniał świeżą farbą i pustką, ale to właśnie mi odpowiadało. Tam, w łazience, na półce, postawiłam nową butelkę szamponu, tym razem naprawdę swój, bez podmianek, bez ukrytych znaczeń. Kiedy użyłam go pierwszy raz, poczułam, że pachnie nie tylko kwiatami. Pachniał czymś, co dawno zgubiłam, prostotą i spokojem. I to mi wystarczyło.